Okej. O Jezus, dobra, czekajcie, dobra. Tutaj mam nadzieję, że jest lepszy głos niż w następnym. Dobra, przejdźmy do historyjki. Dobra, idziemy już. Idziemy już? No dobra. Ale gdzie? No, przecież mieliśmy do ciebie jechać. A, do mnie? No spoko, tylko ja muszę iść po plecak. Spoko, spoko. To ja pójdę odłożyć deskę do szafki. Dobra, to chodźmy najpierw odłożyć deskę. Dobra, to ja idę odłożyć deskę. Mhm, dobra, spoko. Dobra, już chodźmy. Dobra, chodźcie już. Bo i tak to już jest ostatnie piętro. No. Dobra, ja muszę się spakować najpierw i muszę założyć niestety kurtkę. Bo mi mama kazała zawsze zakładać, jak wychodzę. Dobra, tam. I tak mojej mamy nie ma w domu dzisiaj jeszcze. Dobra, wezmę ten piórnik. Zeszyty wszystkie muszę wziąć, bo mamy troszeczkę dużo zadane. Dobra, to już mogą zostać. Czekaj, ten... Dobra, tak. Ten zostaje, ten biorę. Notatnik biorę. To tutaj. I dobra, to już zostaje. Tak, co ja muszę jeszcze wziąć? Picie, żeby mama mi wymieniła. Mam w plecaku. Znaczy, żebym sobie wymieniła. Coś jeszcze muszę tu wziąć. I telefon, o, tak. O, czapka. Ale ta czapka jest akurat ładna. I mega ładna. Gdzie kupiłaś? Nie wiem, dosłownie nie wiem. Dobra, chodźmy już. Mhm. Okej, jesteśmy. Ej, no tak, nikogo nie ma w domu. I jak nikogo nie ma w domu? Przecież ja jestem. Oj, tato, przepraszam. Zapomniałam się spytać. Zapomniałam, że ty jesteś w domu i zapomniałam się spytać, czy mogą do nie przyjść. Nie no, spokojnie. O, tutaj masz to dla ciebie, bo wiem, że lubisz tą bajkę, tą dziewczynę z tego. Czy to wszystkie dla mnie ubrania? Tak, te dziewczynce tak, dla ciebie. Ojejku, nie mogę wyjść. A, zaklinowałam się w tym, dobra. Dziękuję, tato, czyli Hello Kitty, Melody i Kurumi. Tak? A to reszta dla kogo? I jeszcze to jest ładne. Ojejku, nie, to jajko jest trochę takie mech, mech. Ale będzie dla mnie. Więc niech na razie to leży, mama zdecyduje. Dobra, idźcie już tam na górę. Przy okazji weźmiesz ją do spanka. No dobra, ja ją zaniosę. Okej.
Zrobiłem minecarta. Postawiłem
Dobra, to wy idźcie się tam, nie wiem, bawić. Nie wiem, co tam będziecie robić.
i skrasowałem trapdoora. Od razu po tym położyłem tory akademikami, skopałem jedną deskę i wydostałem się na zewnątrz.
A ja pójdę położyć malutką. Okej, jasne. Oj.
Subskrybuj!
No dobra, Sagi, patrz, to jest ty.
O Jezus.
Moi widzowie muszą zostać.
Dobra, to ja tutaj położę plecak.
Aha. Jak widzicie, pingwin mnie uwięził. Zostawił do tego skrzynkę z takimi itemami.
Okej, dobra. Też jeszcze dam tak.
Pierwsze co zrobiłem, to zebrałem wszystkie itemy ze skrzynki.
Tu będzie moja Kurumi, bo kocham Kurumi.
Postawiłem pod minecartem, by od razu wykorzystać mleko, jajo, cukier i pszenicę do skraftowania tortu.
Zauważyliśmy. No. Dobra, to wy się to wy sobie usiądźcie.
Kobiety przemieniłem w sztabki złota, w końcu zrobiłem siatkę naciskową.
A ja tutaj się rozpakuję.
Wełnę zamieniłem na dywany, a ze sztabek żelaza zrobiłem minecarta.
O mój Boże, jakie ty masz piękne ubranie jedno.
Dodałem slime blocka, i się w powietrze i skraftowałem trapdoorem.
Ach.
Od razu po tym położyłem torby, pojawiło się dywanikartem, skopałem jedną deskę i używając minecarta wydostałem się na zewnątrz.
Ej, jakie ładne. Ej, popatrzcie. Mhm. Ogólnie wiem, że to nie wygląda, jakby była czapka, ale powiedzmy, że wygląda.
Cześć! To jest moja chata. Ty, bardzo fajna, obraz też masz całkiem spoko.
O, przepraszam was za dźwięki w tle, jakbyście słyszeli coś. Więc no. <clears throat> Dobra, tutaj położę. Ej, kurtkę bardzo ładna. Ej, ładniejsza niż tą, co mam w plecaku. Mhm. Choć jest też z prezentu. Ej, jaka ładna czapencja. Ej, ale to możesz nawet używać jako taki zwykły strój, widzisz? No, bo to jest zwykły... A nie, to jest kurtka, ale taka ze skrzydełkami i taka sukienko kurtka bardziej. No. Dobra, to tyle? Tak, to tyle. Dobra, pójdę wyrzucić te kartony. Sobie dodamy na razie je do windy, potem je wyrzucę. Albo ktoś jak będzie jechał windą, to je wyrzuci. Spoko. A to co są prezenty na święta? Tak, jeszcze ich nie rozpakowałam, bo nie miałam gdzie. Jest 13:06. Dobra, co robimy? Ej, gramy w kalambury? Ej, spoko, dobra, tylko ja dam te torby tam bardziej. O, tu. Coś jest? Tu nie, to może pójść do szafy. Czy mam coś tutaj? O Jezus. A! Nie mam nic. Okej, dobra, nie. To schowam też te ubrania i te rzeczy tutaj w sumie. Muszę sobie załatwić toaletkę. Dobra, nieważne. To ja zaczynam. Kochana, Solciu, słucham. Skoro od razu to przeszłam, zdecydowaliśmy z mamą, że... Albo dobra, w sumie jednak nieważne. Potem wam powiem. Znaczy tobie, potem tobie i rodzeństwu powiem. Okej, nie pytam, dobra. Kengur? Mhm. Kot. Jestem. Potrzymasz mi pić. Albo w sumie nie.
Małpa! Mhm. Okej, dobra, teraz ja. Pies? Jasne, że tak. Dobra, już mi się nie chce w to grać. Znaczy, no, tak. Czekajcie, chwilę, mama do mnie dzwoni. Halo, mamo? A, okej. Musimy już wracać, siostra. A, powiedzmy, że oni są rodzeństwem. Okej. To pa. To gramy na konsoli? No, of course, że tak. Oj, okulary zostawiła. Dobra, daj, jutro jej zaniosę. Chodź, świnko, pójdziesz na swoje miejsce. O nie, czekajcie chwilę. Dobra, chodź tutaj na tego. A zdejmuj to. A, okej. To ja... Dobra, gramy w to? Spoko, a to nie jest dla jednej osoby? Nie. Dobra, szybko, szybko, szybko. Przegoni. Dawaj, dawaj, dawaj. Oj, nie to. Poczekaj, zapauzuj. O, dobra, wyłączę tryb dla jednej osoby. Halo, mamo? Oj, a mogę jeszcze... A, muszę wracać. Muszę wracać. Odprowadzisz mnie do drzwi? Tak. To zatrzymam grę. A w sumie tak chyba... O, tato? Chcecie coś do jedzenia? Nie, ja jeszcze tak muszę iść. A, dobrze. Dobra. To ja pójdę tam do salonu już. Okej. To pa. Jesteśmy. O, do widzenia. Do widzenia? Siostra! No cześć. Czego się nauczyłaś w szkole? Nauczyłam się, że pani nasza, znaczy, że 5 dodać 8 to jest 13. Mhm. Dobrze, a więc dzieci, musimy wam coś powiedzieć. Co? Co takiego? Po pierwsze, twoja przyjaciółka zostawiła tutaj rzeczy. Aj, dobra, jutro je zaniosę. Halo? Tak, zostawiła.
Tak, jutro je przyniosę. Dobrze, do widzenia. Okej. No, musimy wam coś powiedzieć. Lubicie nasz dom, prawda? Kochamy wręcz. Będziemy się przeprowadzać niedługo. Co? Nie! Nie zgadzam się, nie chcę! Ale musimy. Ten dom jest trochę... Wiem, że go lubicie, ja też go lubię. Tata też. Ale...
Musimy się przeprowadzić.
Z powodu takiego...
Tutaj już są trochę drogie rachunki i już nas trochę nie stać na te rachunki. A tamten dom jest właśnie, że ma trochę taniej rachunki niż tutaj. Ale ja nie chcę. Będziesz miała też duży pokój, taki nawet jak teraz. Ale mamo, rozumiesz, że ja się wychowałam w tym domu, ja nie chcę się przeprowadzać. Ale to dopiero za kilka miesięcy może? Uff, za ile? 10 może miesięcy? Dobra, to ja pójdę się już przebrać. Ja pójdę się przebrać z siostrą w piżamę. O, i ogólnie takie małe info. Ten dom będzie
Tak w realnym
się pewnie przeprowadzą jakoś.
Nie wiem, w lutym postaram się zrobić film, gdzie oni się przeprowadzają. A za niedługo będzie film, gdzie oni zwiedzają ten dom. Dobra, chodź siostra, przebiorę cię. Jezus, co tu tak ciemno? Jest mała. Na dole była. W salonie, w kuchni. A. Będziesz się chciała bawić? Mhm. To pobawię się z tobą. Gdzie twoja piżamka? W łóżku. Chcesz tą, czy... Tą chcę. Okej, tylko gdzie jest teraz to twoje ubranie? To zniknęło. A, tu jest. Dobra. To się z tobą pobawię. Jezus, no ja nie chcę się przeprowadzać. Albo w sumie dobra, będę sobie glała. Musisz tu zrobić porządek, wiesz o tym. No dobra, zrobię porządek. Okej, to ja idę do siebie. Dobra, teraz tak. Ty pójdziesz tu. Tu. Powiedziałam na górę. O, tak. Ty zostajesz, ty zostaniesz, ty zostaniesz. Ty weź spakuję do pudełek. Ja ci do tego pudełka. Ty zostajesz. Ty też zostaniesz. Ale mi się spakowałem do tego. Ciebie też spakujemy.
Nie mogę tego zamknąć! Oj, no ja... Ich, tylko upchać to... Okej, dobra, na górę. Nie wiem, jak ja tam dosięgam, ale okej. Powiedzmy, że ona dosięga tam. Dobra, tutaj miś, jeden, drugi. To zaraz dam gdzieś. To niech tutaj zostanie. To B, to też, to też. To oczywiście zostanie, to też. Oczywiście, że ty zostaniesz, mój leniferku słodziutki. Okej. Nie wiem, dlaczego rodzice mi pozwalają lenifera w domu trzymać, ale okej. Dobra, to tutaj. Tylko teraz gdzieś te domy dać. Znaczy domki. Do szafki się nie zmieszczą. Może na szafę. Dobra, zmieściły się. Na moją siostrę schowam do szafki. Tablecik. Muszę znaleźć miejsce na tablecika. Wiem. Wiem już. Do szufla. A nie ze stół. Oj, tą choinkę będzie trzeba przestawić za chwileczkę. Tutaj. Choinkę damy zaraz tutaj na to. O nie, zakrywa mój rysunek, ale to i tak tylko do lutego będzie, bo my zawsze w lutym chowamy już choineczki. Więc dobra, to damy tutaj. To zapalę, to też zapalę. Coś jeszcze tutaj? O, tak! Ty pójdziesz tu. Ty pójdziesz w sumie... Czekaj, to przestawimy tu. Ojejku, czapeczka ci spadła. Ty pójdziesz sobie tutaj. Ty zostaniesz. O, i ty chciałeś tu. Oj, ty obok niego. Trochę... Akselociku, cześć! Dawno cię nie wyciągałam. Nie, zostaw. Psst. Nie można, Loki. Dobra, Akselociku, mam nadzieję, że będziesz w moim tym nowym domku za te 10 chyba miesięcy, mama mówiła. O my god, mam dwa slajmy. Jezus. Dwa slajmiki. Hihi. Czekajcie, naprawię te slajmy tylko szybko. Dobra.
Mam wszystko, znaczy wszystkie. Mam 3 slajmy po 2. Okej. Co ja mogę porobić? <laughs> Oj, słyszałam, że moja siostra ma taką Kulumi fajną. Idę się zapytać, czy mi odda. A nie, w sumie ona mi nie odda, bo ona kocha Kulumi. Dobra, to ja w sumie przytulę się do mojej tej Hello Kitty. I po kilku minutach Inez zasnęła. I w sumie sami zobaczcie, co jej się śniło. Ech, czemu ty znowu śpisz? A przepraszam, przepraszam, zagapiłem się. Dobrze, a więc powiedz mi, ile to? 2 dodać 8. 8, 10. Źle! Dostajesz jedynkę i uwaga za spanie. Ale proszę pani, to. Nie ma żadnego to, ani ale. Dostajesz jedynkę i koniec, kropka. Musisz przeczytać te dwie lektury. Mam to gdzieś, że jesteś dopiero w pierwszej klasie. Musisz to przeczytać dzisiaj. Już możesz zacząć czytać. Ale słucham? Ja mam na lekcji czytać? Nie, w domu masz czytać, ale teraz masz zacząć. Dobrze, dobrze. Nie musisz na głos. Ojku, przepraszam was. Jeju, co to było? Co to było? Co to było? Uff, to tylko sen. Czy rodzice już śpią? Nie, nie śpią. Dobra, pójdę do rodziców. Mama, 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 mama. Mamo. Mamo. Oj, co się stało, malutka?
No bo śnił mi się koszmar, że pani Waralińska? Wardalińska? Tak, tak, Wardalińska kazała mi dodać dwie lektury. Pod rząd. Nawet jak byłam w pierwszej klasie. Ojejku. Chodź, położymy cię już spać, tak? Mhm. I twoją siostrzyczkę też. Oj. Puh. Ja wezmę małą, a ty ją weź. Może my też się już połóżmy spać. Ojku, przepraszam, cały czas mi się psuje. Dobra, chodźcie, już pójdziemy spać. Oj. Dobra, chodźmy już położyć się spać. No, to ja położę małą. A ja. <laughs> Chodź, położymy cię już. Będziesz z nią spała? Ona będzie obok mnie, a ja będę spała z nią i z Maćkiem, i nim jeszcze, i z nim, i z piesiem, żeby mnie ochraniali. Żeby cię ochraniali, tak? Mhm, bo się boję teraz spać, że znowu będzie mi się śnił koszmar i ta pani znowu będzie mi kazała czytać dwie lektury. No dobrze, to dobranoc. Trochę dziwny miała sen. No. Trochę. Dobra, chodź, położę te ubrania do szafy już. I chodźmy już spać. Tym razem Inez śnił się. Dobrze, a więc co się stało? Ogólnie to jest jakby sen Inez. No bo ktoś mnie porwał, ja uciekłam i nie wiem, gdzie są moi rodzice. Dobrze. A pamiętasz swoje imię? Mm-mm. Dobra, to na razie idź sam może do celi, a my próbujemy poszukać swoich rodziców. Okej.
Hej, mała. Powiedzmy, że to było w celi, jakby, że oni, to było razem w celi. Hej, mała. Chciałabyś może uciec? Ale ja nie jestem zamknięta, ja mogę wyjść. A wypuścisz mnie? Nie mogę. Oczywiście, że możesz, tam są klucze, a oni zaraz i tak zasną. Powiedzmy, że on zasnął. No dobrze. Kluczyk, kluczyk. Otwarte. No dziękuję, malutka. O, jak super, mogę się przebrać, mój zaje fajny kostium. Więc uciekam. Dobra, powiedzmy, że ja tu zasnęłam. Szybko spać. Ła, co się stało? Gdzie jest on? Czemu to jest otwarte? Malutka, mała, mała, żyjesz? Wszystko spokojnie? Tak, żyję. On uciekł. Chyba tak. Pójdę jeszcze poszukać, może nie uciekł za daleko. Chodź tu, zbirze. Ty mała wredna dziewczynko. Pozwól, pomogę.
A i tak mnie
Wydałaś! Ty głupi, co ty zrobiłeś? Idziesz na 5 lat do więzienia. A ona chyba już nie żyje. Powiedzmy, że on ją zabił, tak? O nie. Okej, dobra.
się nagrało, ale dobra. On ją zabił. Ojejku, to teraz mam naprawdę przechlapane. I w tym momencie Inez się obudziła. A! Co to było? Ja żyję. To było straszne. Mamo, mamo. Ojejku, co się... O Jezus, czemu ja śpię w piżamie? Czemu ja śpię w twojej piżamie? Dobra, nieważne, trudno, są takie same, prawie takie same rozmiary baby. Co się stało? Dobra, idź spać, ja się zobaczę. Co się stało, dziecko? Już dlaczego nie śpisz? Dlaczego ta szafa jest otwarta? Dobra, nie wiem. Dlaczego nie śpisz?
Miałem koszmar, że jakiś pan, jakby, że ktoś mnie porwał, że trafiłam na policję sama, bo uciekłam od tego pana i ten pan, jakiś tam był pan, który powiedział mi, żebym go wypuściła, bo jak go nie wypuszczę, to nie dorwie, jak wyjdzie za te 25 lat, czy ileś tam mu powiedział. I jak ja go wypuściłam, to potem policjant się obudził, złapał go i ten pan mnie zabił i się obudziłam potem. Ojejku, chodź tutaj, malutka. Spać z tobą? Tak, to weźmy te pluszeczki tutaj, dobrze? Mhm, ale Hello Kitty śpi ze mną. Zabierz Hello Kitty do drugiej rączki, no chyba że chcesz na półeczkę, to ja pójdę, będę tutaj z tobą spała. I już śpi. To jest żona. O, śpi z małą. Oj, malutka. Chodź, nakarmimy. W sumie i tak już jest 8. Prawie 8. No za kilka minut. O Jezus. A! Poczekajcie chwilę. Boże, ten kwiatek. Okej, już jest ranek. Chodź tutaj. Weź, chodź tutaj. I za chwilę wrócę. Ej, żonka. Wstawaj. A tak, dobrze. To niech ona sobie tam jeszcze pośpi. Co jej się śniło? Że jakiś facet ją zabił na posterunku policji. Aj, to by musiało być straszne. Dokładnie wiem. Oj, malutko, dlaczego ona płacze? Nie wiem, właśnie się obudziła. Oj, ząbkuje. Oj, już spokojnie. Dobra, to na tyle z tego odcinka. Dalszy ciąg będzie... Dalszy ciąg. No, dalsza część będzie dzisiaj może jeszcze. Ale to już będzie, jak oni zwiedzają dom. Więc... Znaczy nie wiem, czy dzisiaj to będzie. Ale na pewno w tym tygodniu jeszcze będzie, że oni będą zwiedzać dom. I to tyle. I bye!